Wówczas król Dariusz polecił szukać w archiwach Babilonu, gdzie składano również skarby, i znaleziono w Ektabanie, twierdzy w prowincji Medii, pewien zwój zawierający zapisek historyczny. W pierwszym roku panowania króla Cyrusa polecenie wydane przez króla Cyrusa w sprawie Domu Bożego w Jerozolimie: niech będzie odbudowany dom, w którym będą składane krwawe ofiary. Należy zachować jego poprzednie fundamenty. Rozmiary domu mają być następujące: wysokość 60 łokci, szerokość 60 łokci. Mur niech będzie z trzech warstw kamienia ciosanego i jednej warstwy okładziny z drewna. Koszty niech będą pokryte ze skarca królewskiego. Ponadto złote i srebrne naczynia które Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie i przyniósł do Babilonu, niech będą zwrócone i niech powrócą do świątyni w Jerozolimie, na swoje dawne miejsce w Domu Bożym, gdzie też zostaną złożone. Dlatego ty, Tetenaju, namiestniku prowincji trans i ty, Szeterboznaju, i wy, urzędnicy perscy za Eufratem, nie mieszajcie się do tej sprawy. Pozostawcie w spokoju pracę nad tym domem Bożym. Niech namiestnik Żydów i ich starszyzna odbudują dom Boży na dawnym miejscu. Wydaję następujące rozporządzenie dotyczące waszego postępowania ze starszyzną żydowską w kwestii budowy tego domu Bożego. Będziecie owym ludziom bez zwłoki i dokładnie wypłacać z dochodów królewskich płynących z podatków pobieranych za Eufratem. Aby nie mieli trudności z budową. Jeżeli będzie potrzeba cielców, baranów i jagniąt na całe palenie dla Boga Niebios, nie licząc pszenicy, soli, wina i oliwy, mają być dostarczane codziennie i bez zwłoki, według rozporządzeń kapłanów w Jerozolimie, aby składali ofiary miłe Bogu Niebios i modlili się za życie Króla i Jego synów. Rozkazuję też, aby każdemu, kto złamie to zarządzenie, wrywano belkę z jego domu i do niego przybito, a jego dom niech będzie zamieniony w ruinę. Bóg, który uczynił tam mieszkanie dla swego imienia, niech strąci każdego króla i naród, który by ośmielił się wyciągnąć rękę, aby przekroczyć zarządzenie dotyczące budowy domu Bożego w Jerozolimie. Ja, Dariusz, wydałem to zarządzenie, należy je dokładnie wykonać. Po otrzymaniu pisma wysłanego przez króla Dariusza, tatemnaj, namiestnik prowincji TransEufratei, szetarboznaj i ich urzędnicy postąpili zgodnie z jego treścią i wykonali dokładnie jego zarządzenie. Starszyzna żydowska prowadziła więc pracę dalej i budowa posuwała się naprzód. Tak jak przepowiadali prorocy Aggeusz i Zachariasz syn Ido. Doprowadzono ją do końca zgodnie z poleceniem Boga Izraela i zarządzeniem Dariusza i Artakserksesa, królów perskich. Zakończono budowę tego domu w trzecim dniu miesiąca Adar, w szóstym roku panowania króla Dariusza. Wówczas wszyscy Izraelici, to znaczy kapłani i lewici, i pozostali repatrianci z radością dokonali poświęcenia domu Bożego. Przy poświęceniu domu Bożego złożyli ofiary ze stu cielców, dwustu baranów i czterystu jagniąt oraz dwustu kozłów, jako ofiarę przebłagalną za dwanaście plemion Izraela. Ustanowili także grupę kapłanów i zastępy Lewitów do służby Bożej w Jerozolimie, według przepisów Księgi Mojżesza repatrianci obchodzili paschę 14 dnia pierwszego miesiąca, gdyż wszyscy kapłani i lewici się oczyścili. Wszyscy, którzy byli czyści, złożyli ofiarę paschalną za repatriantów, za swych braci kapłanów i za siebie samych. Paschę spożywali zarówno Izraelici, którzy powrócili z niewoli, jak też i inni, którzy odwrócili się od nieczystości pogan tej ziemi, i przyłączyli się do nich, aby szukać pana Boga Izraela. Przez siedem dni obchodzili radośnie świętoprześników, gdyż pan napełnił ich radością, usposobniając ku nim życzliwie serca króla Assuru, aby wspomógł ich przy budowie domu Bożego dla Boga Izraela.